Wiosna roku 1953. Dziewiąta wiosna naszej młodej wolności, czwarta wiosna sześciolatki. Jak sztafeta naszych zwycięstw wyrastają na polach nowe słupy wysokiego napięcia. Nowe kominy fabryczne, nowe giganty socjalistycznego przemysłu. Zbliża się 1 maja. Jak co roku w przeddzień Ludowego Święta cała Polska śle gorące pozdrowienia bohaterom socjalistycznej pracy, przodownikom ogólnonarodowej walki o pokój i plan. Pozdrawiamy Jana Próbę, najlepszego wytapiacza huty Florian, mistrza szybkich wytopów. Pozdrawiamy jego towarzyszy, ladowacza Klosowskiego, wytapiacza Kowalińskiego, inżyniera Kaniutę, hutników, którzy dobrze zasłużyli się ludowej ojczyźnie. Pozdrawiamy Jana Bialeckiego, Tomasza Kozika, Jerzego Bieńka, a wraz z nimi całą bohaterską zalogę Huty Bobrek. Cześć kopalni Bielszowice, która wychowała mistrza kombajnistów Oskara Fojta i wielu innych przodowników przemysłu węglowego. Pozdrawiamy wszystkich górników Zagłębia, którzy z honorem wypełnili zobowiązania pierwszomajowe, dając krajowi dziesiątki tysięcy ton ponadplanowej produkcji. Ich wzorem są rębacze Jurowski z kopalni Sośnica, I poseł Maciński z kopalni Szombierki, zdobywcy czołowych miejsc we współzawodnictwie o tytuł najlepszego górnika. Na wybrzeżu, jak wszędzie, rozgorzalo pierwszomajowe współzawodnictwo. Pozdrowienie kapitanowi Dominikowi ze statku Smok. Serdecznie gratulujemy zalodze Stoczni Gdańskiej, a przede wszystkim niterowi Józefowi Cichowlasowi. Cześć przodownikom ze Stoczni Szczecińskiej, brygadom Siałkowskiego i Lejmana, których zobowiązania przyspieszyły o miesiąc wodowanie nowego rudowęglowca. Cała Polska pozdrawia serdecznie budowniczych wielkich pieców i silowni kombinatu hutniczego imienia towarzysza Bieruta. Tegoroczna wiosna to wiosna nowych, pięknych zwycięstw w mieście i na wsi. Pozdrawiamy przodujących traktorzystów ośrodka maszynowego w Tarnowie Podgórnym, Zenona Troszczyńskiego, Jerzego Nowickiego i Leona Wilczyńskiego. Pozdrawiamy spółdzielców ze Skórzewa pod Poznaniem, którzy przedterminowo zakończyli siewy wiosenne. Ich przykład zagrzał do pracy towarzyszy z sąsiednich spółdzielni. W Łodzi warty pierwszomajowe zaciągnęła cała klasa robotnicza. Pozdrowienia pierwszomajowe dla prządek z zakładów imienia Stalina. Ich ponadplanowa produkcja to piękny dar dla ojczyzny, dla wszystkich ludzi pracy naszego kraju. Jesteśmy dumni ze wszystkich włókniarek, które z honorem wywiązały się ze swoich zobowiązań.
Wiktor Saj. Któż w Polsce nie zna tego nazwiska? Ja nie wypuszczę braku. To hasło rzucone przez Saja obiegło wszystkie fabryki i huty, wszystkie zakłady pracy naszej ojczyzny. Pozdrawiamy młodego montera Starachowickiej Fabryki Samochodów, którego przykład zmobilizował dziesiątki tysięcy ludzi do jeszcze lepszej, dokładniejszej, bardziej wydajnej pracy. W Nowej Hucie zobowiązania pierwszomajowe oznaczają w tym roku nie tylko wzmożenie tempa, ale i opanowanie nowych metod pracy. Rozpoczął się już montaż urządzeń w rejonie wielkich pieców. Właśnie tutaj, w Nowej Hucie, widać najlepiej, jak szybko Polska przeobraża się w kraj wielkiego przemysłu i nowoczesnej techniki. Jak szybko rosną młode kadry naszej socjalistycznej gospodarki. Cześć budowniczym Nowej Huty, najpiękniejszego dzieła sześciolatki. Warszawa w przededniu święta majowego. Wysoko nad miastem wyrosły już stalowe żurawie Pałacu Kultury i Nauki imienia Józefa Stalina. Piękna jest wiosna warszawska, zakwitająca czerwonymi dachami staromiejskich kamieniczek. Pierwszomajowe pozdrowienie budowniczym Starego Miasta, którzy zobowiązali się oddać Warszawie jej stary rynek 17 lipca na 5 dni przed zaplanowanym terminem. Piękna jest wiosna warszawska, wiosna nowych domów i nowych zieleńców. Pozdrawiamy wartę pierwszomajową młodzieży warszawskiej, która pomogła w budowie Centralnego Parku Kultury na Powiślu. Przystroiła się Warszawa na przywitanie pierwszomajowego święta. 1 maja 1953 roku. 400 tysięcy manifestantów zgromadziło się na ulicach Warszawy, piękniejszej w tym roku o Plac Konstytucji, o zręby Pałacu Kultury i Nauki, o nowe domy i nowe zieleńce.
O godzinie 10 przybywa prezes Rady Ministrów Bolesław Bierut w otoczeniu członków rządu i Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej.
Robotnicy i chłopi, przodownicy pracy ze wszystkich polskich kopalń i hut, fabryk i zakładów, wszyscy współuczestnicy czynu pierwszomajowego, racjonalizatorzy produkcji i pionierzy nowej techniki, pracownicy nauki i kultury, nauczyciele, artyści, pisarze, inżynierowie, pracownicy zdrowia i administracji państwowej, oficerowie i żołnierze, kobiety i młodzi przodownicy pracy i nauki. W dniu pierwszomajowym pozdrawia was i wyraża wam gorące uznanie za ofiarną, wydajną i twórczą pracę rząd Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej i cały naród polski. Podnieśmy wyżej nasze bojowe sztandary. Niech żyje solidarność mas pracujących z całego świata w walce o pokój, demokrację i socjalizm. Skupiajmy się wszyscy w szeregach Frontu Narodowego. Niech się święci 1 Maj. Niech żyje nasza umiłowana ojczyzna, Polska Rzeczpospolita Ludowa.
Ruszył pochód radosny i rozśpiewany. Z kwiatami, z piosenką, z okrzykami na cześć ukochanego nauczyciela i opiekuna mijają trybunę kolumny młodzieży. Wśród nich dzieci walczącej Korei. Makieta Pałacu Kultury i Nauki, wizerunek daru przyjaźni. Cześć wam, przyjaciele radzieccy, którzy pomagacie w budowie naszej socjalistycznej ojczyzny. Przyjaźń, przykład, pomoc ZSRR – oto źródła naszych zwycięstw. Te słowa wyryte w sercu każdego Polaka są hasłem załogi fabryki samochodów Warszawa na Żeraniu.
Nie damy ludzkiej czci i wiary obrócić niwecz, zetrzeć proch. Dla wiary ostrzegawczych sławych przekreślił siła naszych rąk.
1 maja to bojowy przegląd naszych osiągnięć i dzień mobilizacji do dalszej ofiarnej pracy, jaką stawia przed nami plan sześcioletni i program Frontu Narodowego.
Ulicami Czerwonej Woli chodził Karol Świerczewski, robotnik Gerlacha. Tam walczył Marcin Kasprzak. Dziś imiona ich noszą wolskie fabryki. Nie przynieśli Warszawie wstydu starzy i młodzi towarzysze Świerczewskiego i Kasprzaka, przodownicy z zakładów przemysłowych, tramwajarze i kolejarze Woli. Warszawa dziękuje murarzom, cieślom, inżynierom i technikom za tysiące nowych izb, za nowe dzielnice, za stare miasto, które wyrosło na niedawnej pustyni. Wraz z robotnikami stolicy manifestują chłopi z województwa warszawskiego. Przynieśli tu serdeczne, bojowe pozdrowienie wsi polskiej, która weszła zdecydowanie na drogę socjalistycznej przebudowy. Płynie ulicami wezbrana ludzka rzeka. Dziś nikt nie został w domu. Idą starzy i młodzi, kobiety, starcy, dzieci na ramionach rodziców.
Popatrz, dziecko, tam na trybunie nasz wódz, nauczyciel, przyjaciel. Żołnierze we wspólnym szeregu z młodzieżą akademicką i robotniczą. Cała Warszawa, cała Polska zjednoczona wspólną pracą, wspólną nadzieją, wspólną walką. Pod sztandarem Marksa, Engelsa, Lenina, Stalina, pod przewodem Bolesława Bieruta, naprzód do pełnego zwycięstwa socjalizmu.
Jeden nas łączy i prawda, i pieśń, i zapał, i pieśń. Młodzieży jak dawna piosenkę tę nieść, piosenkę tę nieść.
Zakończyła się manifestacja, ale nie zakończył się jeszcze dzień 1 maja, dzień radości i zabawy. Do późnych godzin bawili się na ulicach mieszkańcy Warszawy. Najtłumniej było na Placu Konstytucji, gdzie gości przyjmowali budowniczowie metro. Tak samo tańczą górnicy i hutnicy Stalinogrodu. Wszędzie, w całej Polsce naród radośnie obchodzi swoje święto. Jutro znów ruszą maszyny. Staną do pracy robotnicy, chłopi, inżynierowie, nauczyciele, by dumne słowa transparentów i haseł stały się rzeczywistością.